Na początku musimy mieć co najmniej dwa głośniki już dodane do naszego systemu. Materiał o tym, jak to zrobić, znajdziecie na naszym kanale. Najpierw pokażę Wam parowanie stereo. Przechodzimy do ustawień aplikacji zębatką w rogu ekranu. Następnie wybieramy opcję stereo, po kliknięciu czego zaznaczamy opcję para stereo i wybieramy, który głośnik będzie prawy, a który lewy. Jeśli w systemie znajduje się kompatybilny subwoofer, taki jak Yamaha MusicCast Sub 100, możemy dodatkowo go aktywować. I to tyle. Nasze bezprzewodowe stereo jest już gotowe do użytkowania. W podobny sposób uzyskamy głośniki efektowe dla kina domowego przy kompatybilnych amplitunerach i soundbarach. Ich lista widoczna jest teraz na ekranie. Klikamy zębatkę i przechodzimy do opcji Surround, po czym konfigurujemy, które urządzenie ma pełnić jaką rolę. Następnie zatwierdzamy i po chwili aplikacja łączy je razem, tworząc zestaw kina domowego. Ostatnia kwestia to łączenie ze sobą urządzeń, aby odtwarzały jednocześnie to samo. W tym celu klikamy w ikonę Link widoczną w prawym górnym rogu ekranu głównego. Wybieramy nasze głośniki lub inne urządzenia i je łączymy. Od teraz wybrane przed chwilą sprzęty będą odtwarzać jednocześnie tą samą muzykę z tego samego źródła. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że taki poradnik był dla Was pomocny. Tymczasem dzięki za uwagę, zostawcie subskrypcję na naszym kanale, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A na mnie już czas, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.